Siemaneczko, z tej strony Matis_Gamer, to jest kolejny odcinek ze Świątecznego Szaleństwa. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie opening pięćdziesięciu lootboxów, więc przechodzimy do rzeczy. Powiem wam tylko kilka ciekawostek. Po pierwsze, znaczy to nie jest ciekawostka, będą trochę lagi. Po drugie, nie biorę tych rzeczy, które są śmieciami, bo wiem, że tu mogą sto razy lepsze rzeczy wypaść. Po trzecie, potrzebuję jak najwięcej coinów. Najlepiej tak z... Drugi raz mi to dropło, te spodnie. Najlepiej tak z osiemnaście. Po czwarte, nie wiem co to jest, to, co to są te, te kamienie dziwne. I po piąte, nagrywam ten odcinek któryś tam raz. Chyba czwarty. Bo raz mikrofonu zapomniałem włączyć, raz mi O B S coś zaczął świrować. Raz coś mi tam przeszkodziło, nawet już nie wiem co. Także tragedia z tym odcinkiem jest. Z poprzednim było tak samo z tej serii. Nie wiem, nie jest mi dane nagrywać tej, tej serii, ale ja się nie poddam. Bo wiem, że jest ona fajna. O, łuk Armora. Amora. Bardzo się mi przyda na Withera. Łańcuch na choinkę jak najbardziej. Bo choinkę będę chciał kiedyś zrobić. Bo tu można i choinkę, i bombki, i wszystko zdobyć. Nie wiem, na początku zawsze mam takiego pecha, a potem mi dropią takie fajne rzeczy, chociaż w poprzednim openingu mi naprawdę super dobre rzeczy dropiły. Z legendarnych. A teraz ani jedna legendarna jeszcze. Otworzyłem już piętnaście. No ale... Myślałem, że więcej w tym odcinku zrobimy, ale... No jedno użycie ono, ono ma, więc jakby no... Czemu świąteczne coiny tylko z normalnych mi wypadają, czy z rzadkich, nie wiem. Bo na przykład z epickiego mi wypad-, może wypaść pięć, sześć, jeżeli się nie mylę, czy z mitycznego, nie wiem. O, epicki pięć, super. Najbardziej mi właśnie zależy na coinach i na walce z Witherem. Mleko, ale bez starego. Okej. Śmieszna ta mapka. Się nie przyda na Withera, bo jak dostanę jego efekt, to mogę zawsze mleko wypić. Chociaż jedna legend-, legendarna.
Hmm, hmm, hmm. O, lampki na choinkę. Bombki kolejne. Okej, mamy dziesięć. Muszę mieć minimum trzynaście, żeby cokolwiek móc zrobić. Ale najlepiej osiemnaście, bo nie kupię pracownika. Kamień mocy znowu. Jeżeli teraz by mi wypadł jakiś epicki z monetami, to bym był happy. Albo mityczny. Nie. Nie. Złote jabłko z legendar... Przepraszam, z legendarnego ogrodu. Okej. Bombki zawsze na propsie. Słabe kilo. Proszę, chociaż jedna legendarna. Wino kościelne. Regeneracja szóstka, nie wiem ile ona trwa. Może będzie pisać, zaraz zerknę. Pisze? Nie. A tu znowu słabe rzeczy mi trafiają. Nie wiem, pecha mam jakiegoś. Jak mi odcinek wyjdzie, to mam pecha. Jak mi odcinek nie wyjdzie, to nie mam pecha. To już to mam szczęście. Jak mi nie wyjdzie, to mam szczęście. Jak mi wyjdzie, a to pech. Karpik. No nie wiem. Mam takiego pecha, że... No chociaż jeszcze te trzy monety. Nie wiem, w poprzednich openingach mi wypadało po osiemnaście, po dwadzieścia, teraz jedenaście chyba. Tragedia w tym openingu jest. Nic mi nie dropło do walki z Witherem oprócz łuku armora, amora i wina. No i mleka. W ogóle ten... Aha. Jakiś lag wyszło mi z Minecrafta. Już wszystko ok. Ten odcinek otworzyłem wszystkie i mi to zajęło sześć minut, a poprzednie mi to zajmowało po jedenaście. Nie wiem, jak to działa. No ale dobra, jeżeli tak, to mamy więcej czasu na... I właśnie mi ulepszenie kopalni wypadło.
No. Mogę kupić tylko ulepszenie kopalni. No i zresztą kupię tego świątecznego pomocnika i wyrzucę go pod koniec odcinka. To już wyrzucę. Tu mam magazyn w tym domu. Gdzie w tym domu? W tym? O. Tu chyba jeszcze nawet te itemy nie znikły, bo robiłem porządek, a nie znikły. Myk. Wyrzucamy, no trzy dolary. Mogło być lepiej. No ale cóż, jest jak jest. Teraz myk. I już mamy złoto. I już dostajemy po trzy. To nakopię sobie kilka, kilkanaście sekund. Nie wiem, na dziesięć kolejnych. Mam nadzieję, że tym razem nam trochę lepiej poleci. Bo jak tak będzie, to są szanse, że kupię jeszcze diamentowe dzisiaj ulepszenie kopalni. Potem emeraldowe i już będzie super. Dobra, mamy równe sto. Idziemy otwierać dalej. O, od razu trzy. Czyli jeszcze jest mi potrzebne cztery. Okej, złote jabłko na Withera zawsze ok. Teraz ulepszenie kopalni, bo czemu by nie? Nie wiem, tragedia. Dlatego nie mogę wyrzucić. Mieczor prosto z pieca, ok. Nie. Nie mieczyk, tylko z tej legendarnej. No tam mi może taki dobry wypaść. O i ten ulepszacz kopalni od razu tu wsadzę. Taka podmiana. No totem. Spoko. Piernik. Chociaż mi się jedzenie przyda na Withera. Teraz tak się skapnąłem, że mi się jedzenie na Withera przyda. To trochę słabo. Jeszcze idę trochę wykopać, bo czemu by nie. Tak z sześćdziesiąt. Mi się jedzenie na Withera przyda. Bo jak Wither mnie trafi, to ja się, to ja nie pójdę do sklepu i się tam nie najem. No.
Znaczy przed Witherem jeszcze będzie kilkaset, myślę nawet lootboxów. Więc jakby no. A już mamy dziewięćdziesiąt nawet. To trochę tego otwier- otwierać dzisiaj będę. Ile? Mm, sześćdziesiąt. Oczywiście, bo czemu by nie? Jak to kupiłem, no to nie, to od razu mi klika. O, mamy dziesięć. Ok, idę od razu do sklepu. Kupię to. Wyrzucę. No i super. Okej, budki. Wolałbym z mitycznej dostać coś innego niż buty. Mieczor, nie. Uzbrojenie nie przyjmuję tylko ze skrzynki legendarnej. No, opening trochę mało szczęśliwy. No. I teraz legendarna, chociaż jedna. W poprzednich mi trafiały po dwa, trzy. Nie. Łańcuch też spoko. No nie powiem, tu był mega, mega, mega pech. Więc no. Ja sobie wyrzucam świątecznego pomocnika. I tu niech kopię. I teraz będę miał dwa F P S-y, więc subskrybujcie mój kanał, lajkujcie go i do następnego odcinka, który będzie już za tydzień w piątek. Cześć.